Hej, hej, stoję sobie na przystanku autobusowym. Jest niedziela, 7 rano, jadę na mszę i stoję pod takim dziwnym drzewem, bo <laughs> ono jest dla mnie o tyle dziwne, że ogórki na nim rosną? Nie wiem. U nas ogórki rosną na ziemi, a tutaj ogórki rosną takie wielkie ogórcy. Czekajcie, o tu jakiś spadł. Ale jeszcze taki jasny, chyba niedojrzały. Fu, kuźwa, ale śmierdzi. He. Nie wiem, czy te ogórki są zjadliwe. Bardzo to jest dla mnie ciekawe. Wszystko to jest dla mnie ciekawe. Także może ktoś z was wie, co to jest za drzewo ogórkowe. Dajcie cynk.
Bardzo
Hej, hej, w drodze do kościoła spotkałem mohery tutejsze, maurytańskie. Będziemy szli razem do kościoła na mszę. Panie powiedziały, że zaczekają tutaj, bo też idą do kościoła, bo jest niedziela. Także wszędzie jest dużo katolików i bardzo się z tego cieszymy. Dotarłem do kościoła, to jest bardzo ciekawa historia. Najpierw czekałem na autobus, wsiadłem w autobus, jak wysiadłem na przystanku, no bo nie wiedziałem, gdzie jest kościół, to babcia jedna powiedziała, że spoko, żebym z nią tu posiedział, bo ona też idzie do kościoła, to ona mnie zaprowadzi. No to okej, siedzieliśmy na tym przystanku, <laughs> po czym no siedzimy, siedzimy, ja mówię, czekamy tu na kogoś? Tak, spoko, jeszcze przyjdzie tam, wiecie, jeszcze Gienia i Stefania i ktoś, <laughs> przyszły panie. No i siedzimy dalej, tak? W końcu podjeżdża jakiś gość samochodem i zwołuje, chodźcie, jedziecie do kościoła, to dawać, nie? No to <laughs> wsiedliśmy i pojechaliśmy do kościoła i jestem przed kościołem, jestem mega zadowolony, mega szczęśliwy, super, naprawdę. Tyle ludzi na parkingu. No zjeżdża się trochę ludzi. Pokażę, nie wiem, czy tu będzie wszędzie widać. Ciągle się zjeżdżają. Wejdę do środka, pomodlić się, bo wiadomo, jak Bóg jest na pierwszym miejscu, to wszystko jest na swoim miejscu. Pięknie. Pięknie. Jestem zadowolony. Chwała Panu. I jestem po mszy świętej. Hello! Super, aleluja, bardzo fajnie. Żywy kościół, ludzie klaszczą, żyją, cieszą się. Oj, dużo by opowiadać, co tutaj się dzieje. Naprawdę jest mega, jestem super zadowolony. No przede wszystkim dlatego, że spędziłem ten czas z Panem Bogiem. Chyba na mojej twarzy widać radość, nie? Jak to człowieka potrafi ucieszyć przebywanie z Bogiem. Życzę wam wspaniałej niedzieli. Trzymajcie się, naprawdę jest cudownie. Bądźcie z Bogiem. Ja zasuwam na autobus. O, tu jest kościół w tle.
Ja zasuwam na autobus i jak Bóg dobry pozwoli, to jeszcze zdążę na śniadanie. Rozkładu jazdy tu nie ma, po prostu jak autobus jedzie, to <laughs> jedzie, a jak nie jedzie, to nie jedzie. No. Dziękuję, panie, za wszystko. Cześć. Trzymajcie się.